Muszę się przyznać, że nie byłem do końca przygotowany, znaczy nie wybrałem żadnego tekstu, ale to y, będzie chwila. Mm. Ten sam, tak? A, no to w takim razie super. <laughs> To dobrze. To dobrze. To wszystko ułatwia. <clears throat> Zakochałem się w Polsce. Ilia, mówi się w Polce. No tak, w Polce też, choć wbijała mi w skórę kolce niczym jeż. A ja niczym upiór wnioskowałem o zaproszenie. Kolego, co to za buty? Co to za ubiór? Opróżnij kieszenie, naćpanyś czy możeś napruty? Zakochany, panie władzo. Biegnę stanąć w kolejce po paszport, może mi tym razem dadzą. Pierwszy raz tańczyliśmy, bo grali piąty numer z płyty Kawalerka zespołu Bitamina, moja zawstydzona i jej zadowolona mina. Nie tańczę, ale zrobiłem wyjątek, bo ona mnie też, bo trafiła w taki zakątek. Wiesz? Powiedziałem, że wirujący seks i Jaś Fasola to najbardziej absurdalne tłumaczenia tytułów na świecie. A wy lepiej umiecie? Odparła. Niby czemu? Nie macie takich heheszek? Szklana pułapka to jak po waszemu? Mocny orzeszek. Jest to za mało, proszę pana. Na ten moment mamy wątpliwość. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Miłość. Sprawdzaj mnie, panie władzo, jak chcesz. Zakochałem się w Polce. Proszę pana, mówi się w Polsce. No tak, w Polsce też. E, dziękuję serdecznie za możliwość udziału szanownemu jury, dziękuję szanownej publiczności e, i serdecznie pozdrawiam e, Maję, o której jest ten wiersz.